Wykorzystywał niepełnosprawną 16-latkę? Bada to policja Kalisz. Seksualnie wykorzystywał 16-latkę? Miała być częściowo rozebrana. Policja sprawdza, czy w Kaliszu Wielkopolskie 60-letni mężczyzna wykorzystał seksualnie 16-latkę. Funkcjonariusze musieli interweniować w miejscu zdarzenia, a zgromadzeni chcieli zlinczować podejrzewanego o przestępstwo. Lokalna prasa informowała, że 16-latka jest osobą niepełnosprawną. Funkcjonariusze nie potwierdzają tych doniesień. Rzeczniczka kaliskiej policji aspirant Anna Jaworska-Wojnicz powiedziała w poniedziałek, że w niedzielę wieczorem wpłynęło zgłoszenie o możliwości popełnienia przestępstwa na szkodę 16-latki. Przed budynkiem, w którym, w jednym z mieszkań, 16-latka przebywała z 60-letnim mężczyzną, zebrał się tłum dość agresywnie nastawionych osób. Ostatecznie policjantom udało się wejść do środka. Obecnie 60-latek przebywa u nas, w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych, podała. Jaworska-Wojnicz nie chciała podawać szerszych informacji na temat sprawy. Przyznała, że 16-latka została przebadana przez lekarzy, potem trafiła pod opiekę rodziny. Pytana o to, czy funkcjonariusze przesłuchali już 60-latka, podała, że zatrzymany mężczyzna był pod wpływem alkoholu, zanim zostanie przesłuchany, musi wytrzeźwieć. Trwa ustalanie okoliczności zdarzenia. Lokalna prasa podała, że 16-latka jest osobą niepełnosprawną. Policja nie potwierdza tej informacji. Była poszukiwana przez rodzinę. Serwis Kalisz24.info.pl podał, że wcześniej 16-latka była przez kilka godzin poszukiwana przez rodzinę. Poszukujące mieli m.in. zapukać do mieszkania jednego z sąsiadów. Mężczyzna, który otworzył drzwi, dziwnie się zachowywał. W jego mieszkaniu, na łóżku miała leżeć półprzytomna, poszukiwana dziewczyna. 16-latka była, według ustaleń serwisu, częściowo rozebrana. Wkrótce potem, przed budynkiem zgromadziła się grupa ludzi, którzy chcieli wymierzyć karę mężczyźnie podejrzewanemu o seksualne wykorzystanie nastolatki. Na miejscu interweniowali policjanci, którzy mieli użyć gazu łzawiącego.